Człowiek dla innych.
Orange wie, że różne sytuacje wymagają różnych rozwiązań. Dlatego mamy dla Ciebie ofertę Twój Plan. Dzięki niej zaplanujesz wydatki i wybierzesz najlepsze opcje. Dopasuj Twój plan do siebie i zmień go, kiedy zechcesz. Już na start mamy dla Ciebie do tysiąca dwustu złotych w prezencie na swobodne kontakty. Odwiedź salony Orange. Przyszłość jest jasna. Przyszłość to Orange.
Wyjątkowo wysoka gorączka? Katar silniejszy niż zwykle. Coraz bardziej uciążliwy kaszel? To już nie jest zwykłe przeziębienie. Czas sięgnąć po najsilniejsze rozwiązanie. Czas na nowość. Gripex Max. Dzięki maksymalnym dawkom aktywnych składników skutecznie zwalcza nawet najbardziej nasilone objawy przeziębienia i grypy.
Naprawdę działa.
Gripex Max. Na silne przeziębienie i grypę. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Jan Paweł Wielki, pielgrzym po świecie. Wspaniała kolekcja ręcznie wykonanych medali wraz z albumami opisującymi wszystkie sto cztery pielgrzymki naszego papieża. Jan Paweł Wielki, pielgrzym po świecie, kolekcja medali. Pierwszy medal Habemus Papam wybity na cześć wyniesienia Karola Wojtyły na tron Piotrowy, tylko dziewięć dziewięćdziesiąt pięć.
Dużo ćwiczę, żeby mieć takie ciało. Dasz mi swój telefon?
Zenek!
Tanie numerki, ale w tak taku działają. W usłudze tanie numerki możesz wybrać aż do pięciu osób i dzwonić do nich za dziewiętnaście groszy za minutę.
Tak, tak, inna rozmowa. Teraz nowość. Promocyjny starter za dziewięć złotych.
A może chcesz mój numer?
Twoje włosy znów opadły? Wypróbuj jeden z kremów Sunsilk, ten z linii zwiększającej objętość. Nawet nie musisz spłukiwać. Objętość, która trwa przez cały dzień, dwadzieścia cztery na siedem. Sunsilk, ten niebieski.
W Commercial Union dbamy o naszych klientów. Zapewniamy im bezpieczeństwo i finansową przyszłość. Dzięki nam mogą na nowo odkrywać przyjemności, o których dawno już zapomnieli. Commercial Union. Dla nas jesteś kimś.
Dzień dobry. Musisz nadania po turecku. He? Niezwykle połączenia figi i pomarańczy w nowych dżemach Łowicz.
No, to ta nowa reklama leci.
Leci, leci, na reklama ta leci tam znowu.
Łowicz Śniadania Świata. Na dżem dobry.
W Western Union rozumiemy, że twoi bliscy przesyłają coś cenniejszego niż tylko pieniądze. Dlatego robimy wszystko, żeby twoje pieniądze szybko i bezpiecznie dotarły do jednego z ponad dwóch tysięcy punktów Western Union w Polsce. Western Union zbliża ludzi, zwiększa możliwości.
trzydzieści milionów Europejczyków zaufało Tele dwa. Przyłącz się i zobacz, jak może kochać portfel. Oszczędzaj do trzydziestu jeden procent na połączeniach lokalnych. Tele dwa. Zadzwoń teraz. zero osiemset jeden osiemset jeden sto.
Nowość. Czy wiesz, jak smakuje alpejskie mleczko?
Dzień dobry, przeprowadzam ankietę. Jak według pani smakuje alpejskie mleczko?
Mm, jest najdelikatniejsze.
Najdelikatniejsze.
Jest lekkie i puszyste.
Hmm, puszyste.
Rozpływa się w ustach.
Milka alpejskie mleczko to najdelikatniejsza pianka z alpejskiego mleka oblana najdelikatniejszą czekoladą Milka. Nowość. Milka alpejskie mleczko. Spróbuj, zanim zadzwoni świstak.
Świstak to do ciebie.
Jak odkryłam, że Ariel jest najlepszy. <laughs> Zaczęło się od ciąży. Pożyczyłam od Eli kilka ciążowych sukienek. No i najładniejszą poplamiłam. Zaryzykowałam zniszczenie i uprałam ją nawet w sześćdziesięciu stopniach. Ale mój proszek sobie nie poradził. W końcu musiałam je oddać, a przez te niesprane plamy było mi bardzo głupio. Wiesz co? Chciałabym ci ją odkupić.
Odkupić? Nie żartuj. Ariel to spierze.
Nowy Ariel dzięki unikalnemu kompleksowi składników odplamiaczy usuwa tak trudne plamy w trzydziestu stopniach lepiej niż zwykłe proszki nawet w sześćdziesięciu stopniach.
Ani śladu plamy. Ariel jest świetny, a z Elą to przyjaźń na całe życie. I tak będzie też z Arielem.
Ariel, czystość bez cienia wątpliwości.
Mamo, jak właściwie poznałaś tatę?
Popatrz.
Moc królewskiego aromatu Jacobs Kronung. Najlepszej z kaw Jacobs.
No i jak?
Z twoim nowym kolorem? Świetnie. Jest taki intensywny.
Twój też jest intensywny.
Ale włosy suche i zniszczone.
Koleżanka Joasi pomyliła nazwę farby. Joasia używa tylko Garnier Color Naturals.
Intensywny?
Mhm.
Teraz dotknij.
Ale miękkie.
Garnier Color Naturals. Intensywny kolor bez zniszczonych włosów.
Garnier.
Jestem zdecydowana. Uwielbiam romantyczne chwile. Potrafię cieszyć się życiem. Mam temperament. Wiem, czego chcę. Gasta. Moje ciało to lubi.
W szkole mogę zjeść prawdziwy obiad, bo u mnie w domu to nie zawsze.
trzydzieści procent dzieci w Polsce jest niedożywionych. Danone i Fundacja Polsat organizują program Podziel się posiłkiem. Kupując produkty Danone, dzielisz się posiłkiem z niedożywionymi dziećmi.
Prosimy, podziel się posiłkiem.
Podziel się uśmiechem.
Szukasz inspiracji? Sos farmerski, grzybowy i śródziemnomorski. Sięgnij po nowe smaki Uncle Ben's. Uncle Ben's. Różnorodność, która inspiruje.
Teraz tylko w Germanos dostaniesz więcej. Instalację Cyfry Plus gratis i telefon w sieci Era do dwieście złotych taniej. Przyjdź do Germanos i skorzystaj z obu promocji. Jeśli nie masz jeszcze Cyfry Plus, a jesteś w sieci Era, zainstalujemy Ci ją za darmo. A będąc abonentem Cyfry Plus, zaoszczędzisz nawet do dwieście złotych kupując telefon w sieci Era. Więcej dostaniesz tylko w Germanos. Ponad dwieście sklepów zawsze blisko Ciebie.
Trzymaj się mocno. Porywająco szybki internet Cello w super cenie. Tylko w październiku jeden mega za czterdzieści dziewięć złotych. Zamów dziewięć cztery dziewięć pięć.
U P C. Warto wracać do domu.
Tak jak kiedyś twoja mama, teraz ty troszczysz się. Dbasz. Chcesz, by twoja rodzina cieszyła się zdrowiem, dlatego stosujecie Noworutin C na wszelki wypadek i w razie potrzeby. Noworutin C to siła tradycyjnej kompozycji witaminy C i rutyny, wzbogacona nowoczesną formułą bioflawonoidów pozyskanych z ekstraktu z owoców. Dlatego Noworutin C lepiej wzmacnia system odpornościowy organizmu, by skuteczniej chronić przed przeziębieniem i grypą. Troszczymy się o siebie każdego dnia, od nowa, na nowo. Noworutin C w trosce o zdrowie.
Należysz do mojej kolekcji.
Wybrane przez Yvonne Catterfeld. Kozaki w stylu mukluk. Tylko sto dwadzieścia dziewięć złotych. Deichmann.
Co we mnie widzą mężczyźni? Kształty. Wow. Moich rzęs oczywiście. Moja maskara? Lycra Extend. Pierwsza maskara z lycrą wydłuża i podkręca rzęsy aż o sześćdziesiąt procent przez czternaście godzin. Moje spojrzenie zniewalająco podkręcone. Nowość Lycra Extend. Astor. Jak pięknie być sobą.
Niepowtarzalnego smaku nie znajdziesz w lesie. Mars. Niepowtarzalny.
Dzień dobry.
Aj, nie taki dobry. Boli mnie głowa, a do tego musimy zdążyć na samolot.
Weź aspirin.
Ale ja nie jestem przeziębiony.
Aspirin firmy Bayer zwalcza ból tak samo skutecznie, jak i objawy przeziębienia. Jej aktywny składnik hamuje produkcję substancji odpowiedzialnych za ból i stan zapalny i skutecznie zwalcza bóle głowy i bóle mięśniowo-stawowe.
Już nie boli, kochanie?
Aspirin pomogła, dzięki.
Aspirin na przeziębienie, aspirin na ból. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Całą wiedzę, którą zgromadziliśmy, tworząc najmocniejsze paliwo Shell do silników benzynowych, wykorzystaliśmy teraz, opracowując nasze najbardziej zaawansowane paliwo do silników diesla. Shell V-Power Diesel. Obudź moc w swoim dieslu. House. Free your mind.
Pewnego dnia duchy motoryzacji ruszyły w pogoń za tym, którego zawsze pragnęły. Lecz musiały pogodzić się z porażką. Nowe Renault Clio. Skąd w nim ta moc?
Nowe, dynamiczne paliwa Verwa dziewięćdziesiąt osiem i Verwa Diesel obudzą moc w każdym samochodzie. Poczuj moc nowych paliw Verwa.
I to jest prawdziwy obiad.
Trzy minuty i po sprawie.
Profi. Dania gotowe. Na wszystko.
Opowiadam się za Lechem Kaczyńskim, ponieważ udowodnił, że sprawy kultury i edukacji są dla niego bardzo ważne. Opowiadam się za prezydentem, który nie chce, aby epoka wielkich polskich filmów zniknęła na zawsze. Hollywood nam naszej historii nie opowie. Lech Kaczyński wie, że musimy zrobić to sami. Opowiadam się za prezydentem, który ponad podziałami partyjnymi buduje przyszłość dla młodych polskich twórców i naukowców. Głosuję na Lecha Kaczyńskiego.
Lech Kaczyński, prezydent czwartej Rzeczypospolitej.
Debata prezydencka w T V N i T V N dwadzieścia cztery już dziś. Lech Kaczyński kontra Donald Tusk, czyli wielki finał kampanii przed niedzielnymi wyborami. Debata pretendentów. Dziś o dwudziestej drugiej piętnaście w T V N.
W sześćdziesiątym ósmym krzyczeliście: nie ma chleba bez wolności, nie ma nauki bez wolności, bo chcieliście